Zdaje się, że mamy kolejny limitowany U G C itemek do zdobycia i tym razem możemy sobie go zdobyć w grze Color Blox. Jest on naprawdę bardzo fajny, Cute Noob Plushie. Zobaczcie, jak fajnie i epicko wygląda. No i zobaczcie na to, ile sztuk jest dostępnych. Naprawdę bardzo, bardzo dużo. A dopiero niecałe trzydzieści tysięcy, nawet niecałe dwadzieścia pięć tysięcy zostało sprzedanych. Oczywiście link do giereczki dam wam w opisie. No i jedyne, co musimy sobie zrobić, żeby ten itemek sobie zdobyć, to wygrać jedną rundę i jak sobie ją wygramy, to musimy podejść w to miejsce, gdzie jest ten wielki pluszaczek, kliknąć sobie w niego i jak wygramy, to zamiast tego komunikatu o tym, że musimy wygrać, no to wyskoczy nam komunikat z możliwością odebrania sobie tego itemka i w ten sposób będziemy mogli sobie go zdobyć. Także jeżeli chodzi o ten odcinek, to jest to już wszystko. Chciałem was po prostu poinformować, że taki item jest do zdobycia i możemy sobie go w bardzo łatwy sposób zdobyć. Także trzymajcie się, no i cześć!
Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break.